Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Prommekk, a my dzisiaj gramy w Minecraft Bedrock Survival. W dniu dzisiejszym robimy sobie farmy. Tak jest, farmy. Czy my coś mamy z takich rzeczy, które, z których można coś zrobić konkretnego, jakieś takie lepsze rzeczy może? Nie widzę. No dobra, zdarza się, potrzebujemy na pewno... Nie, nie potrzebujemy, mamy na styk idealnie. No nie, no nawet nie na styk, tylko po prostu idealnie. Potrzebne nam tego i potrzebne nam to. I to nam jest potrzebne do wykopania kamienia. A z kamienia wykopimy inne toolsy. Tak jest, moi drodzy. Kolejny odcinek z serii Minecraft Bedrock Survival, z serii, którą naprawdę mi się przyjemnie nagrywa. No naprawdę jedna z najprzyjemniejszych serii. Takich ogółem rzecz biorąc. Czy musiałem aż tutaj iść, żeby coś wykopać? Nie. Wow. Ale ta graficzka to po prostu mnie rozwala. Nie wiem, ja nic nie przełączałem, naprawdę. Jeżeli każdy z was ma taką grafikę, to to fajny update graficzny do Minecrafta Bedrock był. Ale jeżeli nie każdy z was, to powiem wam, że R T X oddaje. Nie mam najnowszego, bo mam trzy zero sześć zero, ale oddaję, tak czy siak. Cieszy mnie ten fakt, że to oddaje jednak. Dobra, potrzebujemy na pewno jakiegoś takiego zejścia bardzo prowizorycznego. Do, no dobrze powiedziałem, do kopalni, żeby nazbierać trochę kamienia. Ten kamień nam jest potrzebny w kilku sprawach, ponieważ w tym odcinku chcę się bardziej skupić na tym, aby, moi drodzy, ogarnąć sobie farmę zwierząt, a w najbliższym odcinku taką podstawową oczywiście farmę roślinek, jakąś taką niezaawansowaną jak na Minecrafcie Survival czy na krawędzi jak będzie, bo na krawędzi również planuję. Tylko jakąś taką podstawową. No na razie potrzebujemy sikierek, potrzebujemy zwierząt, potrzebujemy drzew, takich mniejszych może, na płotki oczywiście. Nie no, na razie to ja nie widzę kompletnie tych takich mniejszych drzew fajnych. Dobra, idźmy się przespać, może od tego zacznijmy. No i potem po prostu już możesz iść spać tylko w nocy i podczas burzy, no.
Już słońce jest. Jak będzie za tym, za tym widzicie? Tam jest taki stone. Jak będzie za tym stone'em, to wtedy o. No, działa, działa. No w ogóle patrzcie, na wschód słońca. Mam widok, jak wstaję. Słońce mnie razi po oczach i wtedy się budzę. Pytanie mam z innej beczki takie w tym momencie. Czy ja mam coś innego niż pszenicę do karmienia? Nie. No to może być ciekawie w takim razie. To może być bardzo ciekawie. No ale cóż. Zdarza się, no. No bo w takim razie świnek i tak dalej nie mogę mieć na obecną chwilę. Bo do nich nie jest potrzebna pszenica, tylko mm, coś znacznie cięższego do zdobycia. A mianowicie tak jest, moi drodzy. Buraki, ziemniaki albo cokolwiek innego. Dobra, teraz potrzebujemy troszkę patyków. Czy jak się robi płotki? Z patyków głównie? Nie mam pojęcia z czego. Ale zrobiliśmy. No to w takim razie tylko owce będziemy mieli w tej naszej zagrodzie. Małej, bo małej, ale jednak zagrodzie mojej własnej. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, idealnie równo. No to niekoniecznie, ale to siedem na siedem będzie. To będzie nierówne wejście, w sensie będzie tutaj. Okej. I potrzebujemy dwie owce minimum. Najlepiej by były trzy. Ale dwie też się sprawdzą. Chodź tu. Ty, patrzcie, ona, patrzcie na ten, patrzcie na animację jej nóg. Ona umie biegać. Ej, no jestem pod wrażeniem. Ja nie wiedziałem, że owce się nauczyły biegać w którejś z wersji. Dobra, stój tu, idziemy pod twoją koleżankę bądź kolegę. Chodź. Ej, no jestem pod wrażeniem, że one tak szybko umieją biegać. Mi się zawsze wydawało, że to one właśnie nie umieją biegać i trzeba tak wolno, ale to może dlatego, że gram na starych wersjach. Chodź, potrzebujemy was i potrzebujemy was obu. Chodźcie, będzie mała owieczka. Jest mała owieczka, no ale fajnie. Czy ja mam jeszcze jedną owcę gdzieś tam? Nie widzę. Albo krowę ewentualnie. O, jakąś krówkę. Tak z mięsa owczego to nie wyżyje za długo. Się wyżyje, no ale rozumiecie, o co chodzi. Jest kurok. Z mięsa kuroka też nie wyżyje za długo, ale chyba już prędzej niż z mięsa owcy, chociaż co ja się znam, jak ja się nie znam.
Ja potrzebuję na, na nich to już trzeba się skupić inaczej. A, w drugiej ręce może być tylko tarcza tutaj. O Boże. Ty, a ty jesteś zainteresowany? No. No i G będzie mi znosiła jaja. Jakoś cię wychowam, stary. Ty pa! Przyszedł z lamami. No i co ja mam ci dać w prezencie? No bo ja nie wiem, co ty mi dasz. No i co ja mogę ci dać emeraldy? Przecież ja mam emeraldy tam dwa czy trzy. Chodź tu. Szybciej. Na tych kolanach twoich. Będziesz w tym samym miejscu, co twoje koleżanki owcy. Łowce. Ty, ty też chodź. Też się przydasz w takim razie. Superowo, będziemy mieli całą tutaj rodzinę, bym powiedział. Chodź ty, chodź. Ty gdzie się pchasz, ty? Powieczka. Chodź tu. Super. A teraz już mi nie jesteś potrzebna. A my pójdziemy do tego wędrownego handlarza. Nie mam emeraldów, ale zobaczymy, co on sprzedaje. Chyba że se polas już. Chwała mu za to, a nie, jednak nie. To będą darmowe linki. Wiadro mleka, dwa szmaragdy. To jest opłacalny deal, ale ty niestety zaraz znikniesz, przyjacielu. Więc trzeba się cię pozbyć. W szybszym tempie, no ale dostałem dwie linki. Czemu nie plujesz? Ty. Mogę cię oswoić? Chyba nie mogę. Chociaż przecież ja mam gdzieś tam chyba, chyba, mogę się mylić, ale gdzieś tam na pewno za górami, za lasami mam e, siodło, chyba. Nie, jednak się myliłem. No to nie, to możesz iść. Nie jesteś mi potrzebny. A tymczasem nie mam nic do jedzenia takiego. W sensie mam surową baraninę i to jest mój koniec jedzenia jakby. Mam osiem, dobra. Okej. Trzeba relatywnie to wszystko spożytkować. Tu, tu, to na to, to tu. Jemy chlebek na razie. Na razie się smażycie, także poczekajcie chwilę. Znaczy nie konkretnie wy, a tam widziałem owce, które już można se wziąć stąd. Widziałem je, dwie takie chodziły. Błędy.
Tu jest woda, to tu raczej nie weszły. Ale gdzieś tu chodziły i myś-, myślę, że można by je wziąć do mojej farmy. No ale chodziły, już nie chodzą, tak. Ale jest krowa. Są dwie. Ale wspaniale, moi drodzy, ale wspaniale. Nie, no to to jest zarąbiście w takim razie, skoro mamy dwie krowy. No bo teraz, moi drodzy, dzięki temu, że mamy dwie krowy, doprowadzamy je do naszego, do naszej wielkiej multikulturalnej farmy. Z wieloma innymi zwierzętami będziecie siedzieć. No i co, już będzie koniec? No już się zbliża do zachodowi, a te odcinki nie mogą być jakieś mega długie. Zapraszam krowy, drogie krowy, zapraszam. Zapraszam, wbijajcie. Krowa jedna, krowa druga. Ty, a wy gdzie? Wy gdzie? A wy gdzie? Te to by tylko uciekały. Nie no, tu trzeba podjąć się jakichś drastycznych kroków. Zapraszam za mną. Ten drugi kurak to co? Też idzie, oczywiście. Zapraszam za mną. Zapraszam tutaj. Wy też. Za leniwe stworzenia Boże, naprawdę. A wy jesteście leniwi. Sięgam. A ty co uciekasz? Ty, mała krowo. Ja was muszę tu przydzielić do tego miejsca. Odpuścić. Przywołać sobie kurczaczą rodzinę. Czy tam kaczką. Tu. A ino spróbuj mi stąd wyjść. No. I muszę dobudować płotek, tak? Musi powstać raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to będzie na pięć kratek. Ustalmy sobie, że tu będą kury. No bo jest taka mniejsza klatka. Więc tu będą se kury urzędowały. A tam dobudujemy zaraz krową. Jeszcze trochę czasu jest, także zabierzemy sobie trochę drewna. Dobudujemy, no i będziemy mieli tą farmę zwierząt. Czyli ten, tą podstawę, którą chciałem załatwić dzisiaj. No a w następnym odcinku z Minecraft Bedrock Survival już kolejne, a raczej kolejne, no zasadniczo. Ja mogę to wziąć, jak najwięcej tego. dwadzieścia sześć może być, może być chyba. Generalnie to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tutaj. Ale żeby to osiągnąć, trzeba wykopać kilka bloków. Kilka nawet sporo. No, może być nieźle. No ale trzeba to zakończyć już teraz najlepiej. I co ja mogę za to, za te dwadzieścia pięć sztuk, co ja mogę za to kupić? Przycisk. Piaskowiec. Nie. Ściółka z lasu. Co ja mogę za to kupić? Ja wiem, że brzmi jak, nie wiem, jakiś taki... Hmm. Jak to powiedzieć? Ta lista? Chyba tak. Ale legitnie co można za to kupić, bo ja nie rozumiem. Brakło nam trzech. Dobra. Zaraz jak się noc skończy, to ja tu wprowadzę. Bo już widzę, że szkielety chodzą. Panoszą. I zombie tam jest. Jeszcze oczywiście z tyłu. A ja potrzebuję drewna. W dwóch sztukach najlepiej. No. Nie powiem, jakoś to wygląda już teraz. Dwie furtki. Superowo. Furtki, bramki. Na to samo wychodzi i poproszę do wyjścia góry. Proszę opuścić. Zapraszam tutaj. To jest wasze domostwo. Teraz tak o. Teraz zapraszam. Po pierwsze. Owce. Nie. Chyba że wy najpierw. Który chce się przedostać przez to? Nie, owco. A wszyscy chcą. No dobra, no ale to wszyscy chcą. Ja was wszystkich tu nie złapię naraz. Dobra. Mm. Niech owce wchodzą. Ty nie. Ty wejdź. Dobra, rozprzestrzeńcie się po całym świecie. Rusz, krowo, droga. Się nie ruszysz? Co się zablokowałaś? Okej. To ty, ty tu zostajesz. Teraz tak o. Was chcę zbawić, zbawić gdzieś indziej, bo tutaj.
Te krowy to nie mogą tu wejść po prostu, czy o co chodzi? Wy nie możecie wejść normalnie? Jak ludzie, tylko trzeba wam przejścia budować. Do, aha! Przecież ja mam te, dobra, chwilę. Chodź ty, chodź ty też. Tu. Wszystkie. Ty też tam chodź. Mówiłem, że linki się zawsze przydadzą. Teraz tak, trzeba ją wziąć, przesunąć. To trzeba zablokować. Tak, trzeba wziąć pszenicę. Strasznie z tym jest dużo roboty. No dramat. Chodź tu krowa jedna. Chodźcie tu krowy. Dziecko krowie też niech przyjdzie. Cielątko chyba. I wyjdziecie tu. Chodźcie, ale bez owcy. Owca idzie gdzieś indziej. Owco, ty tu nie możesz. Masz zakaz wstępu. Nie! Krowa nigdzie nie idzie. No i świetnie. A za to ta owca idzie sobie tutaj. Widzicie, jaka selekcja? No i świetnie. A tymczasem mięsko mi się w piecu zrobiło. Tu w ogóle, w ogóle kury, ile mi dały jajek, ty. Kury. Chodzę. Wy już możecie? Super, możecie. Zarąbiście. Jajeczka. O proszę, jedno, drugie. Ty, to już was się dużo tu narobiło. Krów też jest dużo. Ty chodź, ty drugi też chodź. A, bo ty jesteście na linie, dobra, to ja wam współczuję. No ale dobra, trzeba z tej liny zerwać. Tylko mnie nie uciekaj stąd. Okej, wspaniale, niech rosną, niech się rozwijają. A ja wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Cześć, no i pa pa.